Dzień dobry, Kociokwik. Piwny głos w lesie.
Marcinie, czy potrafisz rozpoznać różne gatunki drzew z dużej odległości?
Kamila. Potrafię rozpoznać modrzew.
Doskonale, dlatego że piwo, które dzisiaj pijemy, jest z dodatkiem daglezji, która należy do podrodziny modrzewiowych.
Wow. No to fajnie. Jest to kolejna odsłona piwa z naszej ulubionej serii chyba w polskim krafcie. Zgadzasz się?
Myślę, że tak.
Tak, czyli leśne piwa z browaru Nepomucen. Bo tak, jest Forest, podstawowa IPA, która jest wytrawna, gorzka i iglasta. Jest Like a Forest, czyli Session IPA. Jest Forest, czyli bezalkoholowa IPA. Jest Lovelas, czyli Double IPA. Jeszcze jest oczywiście Don't Sleep in the Forest, kooperacja z Weird Beard z Anglii. To jest American Stout z kawą i igliwiem i goryczką.
Mhm. Tak.
I była jeszcze jakaś abominacja z owocami. A i jeszcze w serii Crazy Lines była Double Black IPA z igliwiem.
No a teraz mamy to piwo, które nazywa się Double Forest One and Only. Forest Dipa właśnie z dodatkiem daglezji, w przeciwieństwie do pozostałych, które miały świerk i sosnę.
Tak. I rozmawialiśmy z Nepomucenem. Mówili, że opinie o tym piwie są takie, że ludzie oczekiwali tego, co wcześniej, czyli tego świerku i sosny, a daglezja pachnie troszeczkę inaczej. Jak ktoś lubi cyferki, to mamy 18 BLG, 7,5 alkoholu, 17 hop rate, jest Citra, Simcoe, no i daglezja.
W razie gdybyście nie wiedzieli, czym jest daglezja, to jest coś, co często możecie zobaczyć na przykład jako choinkę na Boże Narodzenie.
Czyli po prostu wrzucili choinki.
<laughs> Podejrzewam, że tak, zostały im po świętach. Nie no, żartuję. To są w ogóle...
Po Wigilii pracowniczej została im choinka. <laughs> Dobra, zróbmy piwo.
Poczytałam sobie troszeczkę na temat daglezji.
No.
To jest w ogóle drzewo, które się wywodzi z Ameryki Północnej, z zachodniej części Ameryki Północnej. Zostało tutaj do Europy przywiezione i jest bardzo cenione ze względu na swoje drewno. Jest to w zasadzie główne źródło drewna.
Mhm.
I właśnie też ze względu na to, że to są choinki. Ale ma też wiele innych zastosowań. Żywica jest wykorzystywana jako guma do żucia. Różne takie ciekawostki, znaczy akurat może nie w Europie, ale w Europie głównie właśnie ze względu na drewno.
O, okej. Mhm.
Jako pasza dla zwierząt
Drewno?
nie, pędy nie są wykorzystywane, <laughs> ponieważ zwierzęta nie chcą tego jeść.
Okej.
Tak, jest o tym podrozdział na Wikipedii, skąd czerpałam swoje informacje podczas wielkiego researchu.
No dobra, piwo
Już przestaję zanudzać o drzewach.
nie ma w ogóle piany.
Właśnie tak jakoś była przez chwilę i sobie znikła, ale wygląda fajnie.
No jest taka leśność, ale właśnie nie jest to taka klasycznie iglasta.
Jest zupełnie inna. Jest taka nawet bardziej ziołowa.
Mhm. No jest taka...
No jest to leśne, ale jest inaczej leśne.
Tak. Kojarzy się to oczywiście z drzewem, żywicznie, ale no troszeczkę inaczej. Plus jakaś taka ziołowość w tym jest.
Mhm.
Jest też trochę chmielowości, troszeczkę cytrusów, ale jednak na pierwszy plan się wybija ta daglezjowość.
Mhm. Tak.
Czyli jak najbardziej tak jak powinno być w tym piwie. Taka nuta mięty pieprzowej, coś takiego. Jak się czasem wącha miętę, to ona ma taką świdrującą nos nutę. Tutaj coś podobnego jest.
Mhm.
I jest to przyjemne.
Mhm.
Zdecydowanie to piwo fajnie pachnie. I moim zdaniem fajnie, że zdecydowali się na inny dodatek, bo jest to coś, czego większość z nas nie miała okazji doświadczyć i fajnie, poszerzam nasze horyzonty sensoryczne. No jest oczywiście dosyć niska goryczka, no bo to jest jednak 2021.
Ale to piwo nie jest słodkie. Może właśnie przez tę żywiczność całą, którą tutaj się wyczuwa, przez tę ziołowość, ono jednak robi wrażenie wytrawnego, mimo że...
Nie, nie. Mhm. Tak. Mimo że parametry nie wskazują na to, żeby było bardzo wytrawne, to jednak pije się to przyjemnie, nie jest, ma jakoś tam pełnię oczywiście, ale to nie jest takie soczkowe. Mimo że ono nie wygląda jakoś szczególnie bardzo zachęcająco,
Nie, nie wygląda źle. Tylko kwestia tego, że brakuje piany.
ten brak piany by się przydał. Jest bardzo fajne, ale pytanie, czy to czy Lovelas?
Lovelas. <laughs>
Jednak świerki, sosna ciężko przebić.
Tak, to jest przyjemne, ale ja jednak lubię, jak tego lasu jest więcej i jest bardziej intensywny.
Mhm.
To jest właśnie takie trochę jednak stonowane.
Tak. Jakby zrobili z Daglezją wersję...
Session jakąś taką
Tak, że session, no tak do 5,5.
nachmieloną.
No tak jak parametry Foresta zwykłego z Daglezją, dać jej jeszcze trochę więcej. Myślę, że byłoby bardzo fajne. No ale wiadomo, double IPy królują. Ja też bym Znaczy, bo na pewno bym chętnie to piwo jeszcze kiedyś powtórzył.
Mhm.
Obok Lovelasa.
No ja je na pewno powtórzę tak czy inaczej. Znając siebie.
No jak będę miał na kranie, to powtórzę. Raz, drugi, piąty. Aż do końca beczki. A jakie jest wasze ulubione leśne piwo z browaru Nepomucen? Bo nie wierzymy, że nie macie. Musicie mieć. No musicie lubić piwa sosnowe. No nie możecie. No nie da się nie lubić.
No da się nie lubić, niektórzy nie lubią.
Ktoś da nie lubić.
Ja rozumiem tych, którzy nie lubią, aczkolwiek sama uwielbiam. Rozumiem, że można nie lubić.
My uwielbiamy i cieszymy się, że są kolejne. I mamy nadzieję na jeszcze kolejne z innymi sosnami, innymi świerkami, innymi drzewami.
I widzimy się.
Za czas jakiś.